Jak się ma swoje dziury wewnętrzne niezasypane przez samych siebie jakąś tam pracą ze sobą, to druga osoba tego nie zasypie. Muszę być inna, lepsza, piękniejsza, żeby być kochana. To może mieć bardzo, bardzo długie korzenie i jak my się tym nie zajmiemy, to ty możesz mieć nową twarz, dalej będziesz szukała jakichś cudownych medykamentów.
Pewne zawahania powodują to, że długofalowo możemy mieć fatalne skutki. Że nagle możemy obudzić się znowu koło tej osoby i powiedzieć: Jezus Maria, kto to jest? Prowadząc własny podcast Opal w kamerze, jak również otaczając się ludźmi biznesu, zauważam jedną bardzo potrzebną rzecz, mianowicie rozmowę o relacjach z drugim człowiekiem, rozmowę o relacjach damsko-męskich. I właśnie tutaj nie mogłam znaleźć lepszej osoby jak Magda Czaja, która jest w tym ekspertką, i postanowiłyśmy wspólnie ponagrywać dla Was cykl rozmów bardzo potrzebnych właśnie o związkach, o tym, jakie mamy do nich podejście, jak my mamy się sami odnaleźć w tego typu relacjach. Serdecznie Was zapraszam do tego cyklu. Ja nazywam się Olga Palka, jestem na co dzień przedsiębiorcą, pracuję również z parami, ponieważ mam szkoły tańca, gdzie uczę ludzi lepszego kontaktu ze sobą, ale również jestem osobą, która organizuje konferencje, prowadzi je ze sceny i prywatnie bardzo dużo rozmawiam z ludźmi. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do odsłuchania naszych rozmów.
Dzień dobry, bardzo serdecznie witam wszystkich widzów i słuchaczy kanału Radykalne Wybaczanie, podcast Radykalne Wybaczanie, ale też fanów i wielbicieli podcastu Opal w kamerze. Ja się nazywam Magdalena Czaja, jestem szefową Instytutu Metody Tippinga, a ze mną w studiu jest Olga Palka, która właśnie prowadzi kanał Opal w kamerze.
Tak, dzień dobry, witam serdecznie Was wszystkich.
A temat dzisiejszego odcinka wyszedł spontanicznie.
Bardzo.
W ogóle go nie planowałyśmy, tylko tak sobie rozmawiając o, nas, o naszych doświadczeniach, a obie mamy to do siebie, że mówimy tak jak jest. Opowiadałyśmy sobie o pewnych um, takich sytuacjach, insynuacjach w społeczeństwie um, i doszłyśmy do takiego wniosku, że bardzo wiele kobiet, um, bo chyba o kobietach będziemy dzisiaj głównie mówić,
Chociaż faceci tak samo.
tak, robi wszystko, żeby ta druga strona zauważyła tą osobę, a tego, zau- a tego zauważenia nie widzi, nie odczuwa. Nawet tak pomyślałyśmy, e, zrobię wszystko, żebyś mnie zauważył. I wiesz, co mi się przypomina? Muszę to opowiedzieć, ponieważ to jest mój ulubiony kawał.
Dobra, <laughs> lecisz.
Kawał brzmi tak. E, żona i mąż. Żona absolutnie robi wszystko, żeby mąż ją zauważył. Więc e, zmienia fryzury, sztuczne rzęsy, piersi sobie zrobiła, e, tyłek sobie zrobiła, ubrania zmienia, a on po prostu nic. Siedzi, czyta gazetę, w ogóle nie widzi. Pewnego dnia ona już tak po prostu absolutnie jest sfrustrowana tym, że żadne jej wysiłki nie przynoszą efektów. Założyła sobie maskę przeciwgazową.
Usiadła w tej masce do śniadania, on siedzi obok, czyta gazetę i ona tak siedzi i on tak rzucił na nią okiem, raz, drugi i w końcu tak patrzy i mówi, a ty co, brwi zgoliłaś? Kocham ten kawał, ponieważ on jest dosłownie o tym, o czym my mówimy.
No powiem ci, było to dość brutalne, ale to musimy dzisiaj porozmawiać i o kobietach, i o mężczyznach, bo byłoby to nie fair, gdybyśmy się uwiesiły tylko na nas, na kobietach.
Mhm.
Słuchajcie, to tak wyszło trochę spontanicznie, dlatego że podzieliłyśmy się właśnie z Magdą swoimi doświadczeniami na temat botoksu, na temat operacji plastycznych i tego, że gdziekolwiek się dzisiaj nie pójdzie, no to faktycznie mnóstwo kobiet dba o siebie, mężczyzn również, bo to tyczy się przecież obu płci.
Mhm.
Natomiast trzeba rozgraniczyć sytuację, kiedy robi się to hmm, dla siebie, pytanie to znaczy dla siebie, a kiedy robi się po to, żeby być, tak jak powiedziałaś, zauważoną, zaakceptowaną. Dlatego, że ten, ten lęk przed odrzuceniem jest dla nas ludzi największym lękiem takim społecznym, jednym z największych i to jest widoczne na wystąpieniach, czyli na scenie, jak ludzie reagują na krytykę, jak ludzie reagują na...
Tak, jeden z największych. Mhm.
Wczoraj usłyszałam takie fajne stwierdzenie, że brawa i oklaski to nie to samo. Fajne, nie?
Mm, fajne, fajne.
Bardzo fajne, bardzo ze mną to zostało.
Mhm. Mhm.
Więc jak ludzie stoją na scenie i dostają oklaski, a jak dostają brawa, to jest to też odczuwalne.
Mhm.
Więc naprawdę mm, mnie to przeraża, ta cała sytuacja. Prosiłaś, żebym się podzieliła swoim doświadczeniem, no to podzielę się, dlatego że no, jestem osobą, która gdzieś tam też tej twarzy trochę pokazuje. I dostałam, słuchajcie, taki telefon no, z dwa miesiące temu od salonu urody, do którego dawno temu chodziłam jeszcze w Katowicach, jak mieszkałam na, na, na jednym z osiedli. I miałam bardzo dobre skojarzenia z tym, z tym salonem, dlatego że tam chodziłam na normalne zabiegi w stylu maseczka, jakiś tam masaż Kobido i tak dalej, i tak dalej. I zadzwonili do mnie z takim follow-upem, a że może bym się pojawiła, bo teraz mają takie darmowe dermokonsultacje. No i tak sobie pomyślałam, ja mówię, kurczę, trochę mam nie po drodze, bo już tam nie mieszkam i w ogóle, ale się wybiorę, no bo rzeczywiście yy, warto być na, na czasie. Przyszłam do tego salonu, yy, kazali mi usiąść yy, przy takiej maszynie, która mi zrobiła zdjęcie i, i ta maszyna później pokazała na tej analizie, ile mam lat, że jednak jestem stara, mam trzydzieści trzy, tak.
Że jednak jesteś stara.
Natomiast co się zadziało później? Przyszła pani właścicielka, bo okazało się w ogóle, że tam się zmienił staff.
Mhm.
Zmieniła, zmieniła się cała załoga, gabinet jest przed rebrandingiem i ja przyszłam na dermokonsultację do, uwaga, salonu medycyny estetycznej, o czym naprawdę nie wiedziałam, że to jest to.
Mhm.
No i usłyszałam po takiej godzinnej rozmowie, że dla mnie, dla osoby tej trzydziestotrzyletniej, ostatnim dzwonkiem jest właśnie teraz botoks.
Że skoro ja pracuję w telewizji YouTube'owej, skoro mam dużo zbliżeń, yy, kamery i tak dalej, skoro mam zmarszczki mimiczne, bo ja się dużo uśmiecham, yy, mam, mam, mam tak, ja, ja też je lubię, tak jak i ty.
Witaj w klubie.
<clears throat> Mam, zma- mam lwią zmarszczkę, mam jakieś po, po, poprzeczne zmarszczki na czole, też to widzę, no umówmy się, no, no już jestem po trzydziestce, więc ten kolagen jest inny. Ale to był ten dla mnie moment, kiedy moje pierwsze zachowanie było absolutnie, że nie, że nie, nie zgadzam się, to w ogóle nie jest dla mnie. Natomiast co się zadziało później? Ja wychodząc z tego salonu zaczęłam zauważać te, te swoje mankamenty.
Mhm.
I to nie spowodowało, że okej, to może ja jednak pomyślę o botoksie, tylko stwierdziłam, jak ba- jak, w jakim my świecie dzisiaj żyjemy, że to jest na pierwszym miejscu i to jest jedyny wariant, jedyna furtka do akceptacji przez drugą osobę.
Mhm.
Że my jesteśmy nieskazitelne, nieskazitelni. Że, że my tak bardzo nie akceptujemy tego y, siebie, że my tak bardzo nie akceptujemy tej starości, starzenia się procesu, że robimy wszystko za wszelką cenę, żeby siebie poprawić, a nie robimy wszystkiego za wszelką cenę, żeby poprawić nasze relacje, zdrowie i naszą głowę.
Star- starzenia się. Mhm. Mhm. To jest niesamowite, jak zobacz, ona ci, ja to nazywam zatruła krew.
Wkręciła mi, wiesz?
Ty, ty byłaś szczęśliwą trzydziestotrzylatką, która <laughs> tak, która po prostu jest zadowolona z siebie taka, jaka jest.
Dalej jestem. <laughs> Wiadomo, no przecież widzę pewne rzeczy, no jakieś tam kremy droższe kupuję, ale...
Tak, ale tak, ale słyszysz też komplementy. Ja ci też przecież powiedziałam, że przepięknie wyglądasz.
Tak, mówimy sobie. Ja wiem, że wyglądam i tak młodo, mnóstwo osób mi nie daje, tak, tak.
Tak, ale już ci zasiała wątpliwość i być może faktycznie, o, faktycznie tutaj mi ta zmarszczka coś tam.
Ale tak, tak.
I teraz um, ile tutaj jest, um, bo wiesz, to bardzo dobre pytanie zadałaś. Czy my naprawdę robimy te wszystkie poprawki kosmetyczne dla innych i żeby nasz na przykład partner nas to, y, to zauważył, czy też jednak my próbujemy załatwić jakiś swój temat? I powiem ci, znam taką historię, y, para, wieloletnia już, on jest w niej absolutnie zakochany. Kiedy ona mówi o tym, że może sobie oczy zrobi czy coś, to on jej mówi, nie, proszę cię, tylko nie rób oczu, bo ja jestem, ja kocham twoje oczy, ja właśnie w takich się zakochałem. Nic nie rób, bo ja się boję, że oni cię zepsują. No więc ona się z tego wycofuje. Za chwilę przychodzi z jakimś innym pomysłem. No i tam jakieś są rzeczy, które on mówi, o to możesz sobie zrobić, to faktycznie, ale tego nie dotykaj, tego coś tam. I kiedy ja z nią rozmawiam, to ona jest świadoma tego, że mimo tego, że codziennie słyszy, że jest piękna, to ona tego nie akceptuje. Znaczy, to jest jak puste kalorie. To jest jak, jak jesteś głodna i złapiesz czekoladę, to ona cię nasyci, ale gdzieś tam ty wiesz, że ty nie zjadłaś pożywnego posiłku. I to tam, wiesz, przelatuje przez ciebie, nie? Więc temat nie jest w tym, że ona to chce zrobić dla niego, bo on jej mówi, jesteś piękna, jesteś wspaniała, ja nie chcę nic, żebyś ty zmieniała.
Ale ona gdzieś tam nie godzi się z tym procesem, przez który przechodzi jej ciało. I patrząc na ten kontekst, o którym ty powiedziałaś, to naprawdę zobacz, jakie trzeba mieć silne poczucie własnej wartości, żeby być okej z wchodzeniem w menopauzę, ze starzeniem się.
Bardzo.
I ta jej historia dla mnie jest o tym, że jak się ma swoje dziury wewnętrzne, niezasypane przez samych siebie, jakąś tam pracą ze sobą, bo większość ludzi nie wynosi tego z domu, to druga osoba tego nie zasypie. Bo można by było powiedzieć, że jak kobieta ma e, jakieś kompleksy, to jak spotka partnera, który nią będzie zachwycony, to, to jej przejdzie. No nie przejdzie.
Nie, nie przejdzie. Wiesz, z tymi zabiegami kosmetycznymi, oczywiście, wiesz, jak to się mówi, wszystko jest dobre z umiarem, tak? No na pewno tak, ale kwestia, co jest, co jest drugą stroną medalu, czyli co za tym stoi, to właśnie z tymi zabiegami kosmetycznymi jest trochę tak jak z tatuażem. Mało kto kończy na jednym tatuażu. Akurat no, mam trochę doświadczenia, bo mój brat ma, ma salon tatuażu, więc znaczy pracuje w salonie z menadżerem, więc on rzeczywiście jest uzależniający nieprawdopodobnie i, i ludzie nie zdają sobie sprawy, że pewne rzeczy zostają z nami raz na zawsze.
Mhm. Tak, to prawda. Jest to uzależniające. Mhm. Mhm.
Ile się słyszy o,
No wypełniacze na przykład okazuje się, że zostają.
o wypełniaczach, wiesz, jest, jest tego tyle na rynku dzisiaj.
Mhm.
To, ten, ten odcinek nie jest oczywiście o botoksie, ale tylko wam pokazujemy, że pewne zawahania mm, powodują to, że długofalowo możemy mieć fatalne skutki. Że nagle możemy obudzić się znowu koło tej osoby i powiedzieć: Jezus Maria, kto to jest? Bo jest do siebie kompletnie niepodobny i widzimy, jak ta osoba się zatraca. Ale też słyszałam o takich przypadkach, gdzie miały miejsce zabiegi chirurgiczne, yy, gdzie kobieta na przykład zrobiła sobie piersi, no i długofalowo ten związek nie przetrwał. Być może
Mhm. Wiesz co, tak, bo, bo naprawdę z mojego punktu widzenia, i mówię to świadomie, bo ja też jestem w takim wieku, chciałam mieć trzydzieści trzy lata.
co, co było powodem, nie?
Jak miałam trzydzieści trzy lata, do głowy mi w ogóle nie przyszło, zresztą ja byłam w tym, to był taki błogosławiony czas, że wtedy nie było tych wszystkich wynalazków, ale nie było też takiej presji. Zawsze chciałyśmy ładnie wyglądać i zawsze była jakaś ładniejsza, do której się porównywało, ale jednak no teraz to jest do absurdu przez te filtry, rzeczy są nierzeczywiste w ogóle, a my wierzymy, że takie są i tak dalej, nie? Ale dla mnie to wszystko jest ciągle o tym, o jakimś wołaniu ze środka, które mówi, nie jestem, jak nie, nie jestem wystarczająca, muszę być inna, lepsza, piękniejsza, żeby być kochana.
Wystarczający.
I to może mieć bardzo, bardzo długie korzenie i jak my się tym nie zajmiemy, to ty możesz mieć nową twarz, sztuczne rzęsy, piersi, tyłek i wszystko, a dalej będziesz szukała, to jest to uzależnienie, dalej będziesz szukała jakichś cudownych medykamentów, dlatego że jak będziesz patrzyła w lustro, to będziesz dalej widziała osobę, której się nie da kochać.
Ale wiesz, u facetów jest podobnie pod kątem na przykład dóbr materialnych. Faceci kupują coraz to lepsze samochody.
Tak, to jest analogiczne.
Faceci na przykład startują w przeróżnych zawodach, też udowadniając sobie i innym, że, że potrafią, nie? I, i, i że mogą też się dowartościować w taki sposób. Oczywiście nie chcemy generalizować, ale za tym stoją pewnego rodzaju deficyty bycia wystarczającym.
Braki, tak.
My w ogóle mam wrażenie, że mamy dzisiaj duży konflikt wewnętrzny z byciem wystarczającym. Wiesz dlaczego? Bo nie wiemy, co to znaczy wystarczający.
Mm, tak, nie wiemy, gdzie jest.
My nie znamy punktu odniesienia, gdzie to jest, bo nie mamy takiej miary, do której moglibyśmy się odnieść, dlatego że zawsze ktoś będzie ładniejszy, zawsze ktoś będzie miał większe piersi, zawsze ktoś po prostu będzie młodszy, atrakcyjniejszy, czy lepszy, czy mądrzejszy, czy więcej pieniędzy.
To prawda.
Bo te, ta cała machina ekonomiczna, te social media powodują nieprawdopodobne kompleksy. I pomimo tego, że mówi się już coraz więcej o tym, że pokazuje się, że to jest realny problem, nie ma opcji. To jest nasz ten umysł gadzi, tak? On chce nagrody, on chce być podziwiany, chce być mm, doceniany i jeżeli my rzeczywiście nie mamy mocnego podłoża y, swojej, swojej, swojego poczucia własnej wartości, to jest, to jest w ogóle mega ciężkie. No to, to są takie problemy.
Mm. Czyli temat brzmi porównywanie.
Tak.
Nie? Czyli gdzie ja patrzę? Czy ja patrzę do góry cały czas, do ludzi, którzy są młodsi, piękniejsi? No wiesz, to jest trochę tak, jak ja bym się chciała porównywać z figurą i twarzą dwudziestolatki. No to jest nierealne. Co prawda są próby teraz, słyszałaś pewnie o tym mężczyźnie ze Stanów, zapomniałam nazwiska, który eksperymentuje na sobie, a jest bardzo bogaty. I jego cały dzień chyba od godziny czwartej albo piątej rano polega na tym, że on przyjmuje suplementy, przyjmuje um, um, wlewki, e, ćwiczy, je.
Wlewki jakieś?
On, on je tylko chyba tam do godziny trzynastej, potem już, wiesz, ten, ten fasting stosuje. E, I codziennie ma badane parametry ciała. Polecam dokument na Netflixie. Total, <laughs> total odlot. Ale jak ja oglądałam ten film, widziałam jego mm, wyzwania, bo on opowiada swoją historię. I dla mnie, osoby pracującą z innymi, pracującej z innymi, e, widziałam już pewne sygnały, z czego się bierze ta jego walka z, ze swoim ciałem, bo tak naprawdę, jakby się tak zastanowić, to on walczy z tym ciałem. Bardzo krótko śpi, wiesz, zmusza się, znaczy zmusza się, on to mówi, że sam to robi i chce to robić, ale no nie prowadzi takiego normalnego trybu życia, tylko naprawdę z, z punktu widzenia normalnej osoby to jest to reżim. To jest to po prostu olbrzymi reżim, jaki on sobie narzucił. No i jest to ciekawe, jak ten eksperyment się skończy. Na razie twierdzi, że wiek ciała się cofa.
No jak długo w tym można żyć?
Yy, on, no właśnie, no wiesz, ten efekt Benjamin, <laughs> tak, Benjamin Button.
Benjamin Button. Tak, tak.
Także wiesz, zobaczymy.
Ale świetny film.
Tak, więc zobaczymy. Natomiast jak ja na niego patrzyłam, to sobie pomyślałam, kurczę, to ja już wolę, wolę zacząć mieć zmarszczki, ale się wyspać i zjeść sobie to, co chcę, a nie być w takim właśnie reżimie, no bo to naprawdę to brzmiało jak katorga z mojego punktu widzenia.
Tak.
On mówi, że robi to dla człowieczeństwa, żeby pokazać, że da się cofać wiek biologiczny, no i zobaczymy. Natomiast powiem ci tak o tym porównywaniu jeszcze. Ja niedawno mm, mój kolega wrzucił filmik, bo ja przez dwadzieścia lat prowadziłam agencję reklamową. W tej agencji odnosiliśmy duże sukcesy, ja tam odbierałam różne nagrody i tak dalej. I on wrzucił taki filmik, jak ja udzielam wywiadu. Miałam wtedy chyba, nie wiem, z piętnaście lat mniej niż teraz. I patrzyłam na siebie i sobie myślałam, kurczę, ja nie widziałam, jak ja fajnie wyglądam.
<laughs>
Ja tego po prostu nie widziałam. Ja oczywiście widziałam te moje braki. Te, to tutaj coś tam, rzęsy zawsze chciałam mieć długie i kręcone, nigdy nie miałam, rozumiesz? I teraz powiem ci, że mam taką filozofię, że jak to mówi moja ukochana siostra, Madzia, lepiej nie będzie. <laughs>
Dobrze już było.
Nie, że dzisiaj jest ten moment, kiedy ja wyglądam super z perspektywy mnie za dziesięć lat.
Tak. No tak. Tak, rozumiem.
Rozumiesz, że ja za dziesięć lat, jak będę oglądała z tobą ten podcast, to powiem sobie tak, miałaś rację, wyglądałaś wtedy super.
Będziesz tęskniła. Tak.
A teraz krótka przerwa. Wiemy, że licznie oglądacie nasz kanał. Wielu z was też nas subskrybuje. Mamy już trzydzieści tysięcy osób subskrybujących. Zostawiacie liczne komentarze, wysyłacie podcasty innym do oglądania, ale wiemy też, że nie wszyscy, którzy wpadają do nas na ten kanał, naciskają ten bardzo ważny dla nas guzik subskrybuj. Jeśli więc chcecie nam okazać wsparcie i swoją miłość, bo tak właśnie to rozumiemy, to naciśnijcie ten guziczek. Jest to dla nas bardzo ważne, a my ze swojej strony obiecujemy, że będziecie mogli tutaj dalej oglądać wartościowe, karmiące i pomagające lepiej żyć treści. Dziękujemy Wam bardzo. I wracamy do odcinka.
W zeszłym tygodniu byłam robić zdjęcie do paszportu i ostatnie miałam dziesięć lat temu, tak?
Mhm. Mhm.
I ta pani, która mi robiła zdjęcie w urzędzie, w urzędzie wojewódzkim w Katowicach, mówi tak: niech się pani dobrze przyjrzy, bo pani jeszcze za, za, zatęskni za tym widokiem.
Mhm.
I że panie, które tutaj przychodzą, to proszą, żeby zrobić takie samo zdjęcie jak dziesięć lat temu.
A to ciekawe, że im zależy na zdjęciu do paszportu, bo są takie ohydne, tak, tak.
Nie, zdjęcia są ogólnie ohydne, te zdjęcia, no okropne, księżyc w pełni.
Tak, ale kto je ogląda, proszę cię.
Ale popatrz jeszcze inną rzecz, że nasze mamy wyglądają dzisiaj znacznie lepiej niż jak były młodsze.
Ludzie, to pokolenie, tak, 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 że, że ta moda i te fryzury i, i też dostęp pewnie do wielu zabiegów, no umówmy się, powoduje, że rzeczywiście ludzie wyglądają lepiej, no bo też bardziej o siebie dbają i jest inna świadomość.
Ale wiesz co, to chyba kwestia fryzur, ubrań, no tak, tak. Tak.
Dlatego tutaj absolutnie my nie chcemy powiedzieć, że nie róbcie niczego, nie dbajcie o siebie, tak, bądźmy naturalne, bo ja też przecież farbuję odrosty, bo nie chcę mieć i jak się pojawią siwe włosy, no to tym bardziej będę chciała gdzieś tam to, chociaż nie wiadomo, yy, zakamuflować, ale wiesz co, mi się wydaje, że w dzisiejszych czasach największym luksusem jest przeciętność.
Nie dbajcie o siebie. Tak myślisz?
Tak.
Przeciętność? A, mhm, mhm, a normalność.
Ale taką normalność, wiesz, że po prostu przeciętność, normalność, że jak się ma normalne problemy, jak się ma normalne starzenie, gdzie spotykamy się po latach, ja też mam przyjaciół, z którymi studiowałam, oni mają dzisiaj rodziny, my znamy się już ile, no ponad dziesięć lat i to grubo, ponad dziesięć lat, czy moją przyjaciółkę Martynę, z którą się znamy osiemnaście lat ponad, no to fajnie tak obserwować siebie, że my za tymi zmarszczkami, za tym wszystkim mamy po prostu kawał doświadczenia, że my jesteśmy fajnymi babkami, fajnymi ludźmi, fajnymi facetami, którzy no, starzeją się z godnością, bo to jest to, żeby starzeć się z godnością.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wiesz, kto mi przychodzi teraz na myśl? Pani prezydentowa Jolanta Kwaśniewska.
Mhm, tak.
Ona rewelacyjnie wygląda.
Tak, tak, tak. Ale wiesz co, o, i bardzo dobrze, że o niej mówisz. Bo wiesz co, ja uważam, że w jej przypadku, i to chcę powiedzieć, wygląd, zadbanie to jest jedno, ale zobacz, jaką ona ma energię.
No o to mi chodzi.
Bo ona nie robi operacji takich plastycznych, że nagle nie wygląda jak ona i tak dalej. I, i mój apel by był taki, słuchajcie, jak my zadbamy o nasze samopoczucie, o nasz wewnętrzny dobrostan, o samoakceptację, o akceptację tego, że jestem kim jestem, czasem daję ciała, ale generalnie jestem w porządku człowiekiem, to wtedy energia, bo wiesz, co jest atrakcyjne dla innych ludzi? Jak jest fajna energia, uśmiechnięta energia, żywa. Żywe jest sexy. To zresztą chyba powiedziała, te słowa usłyszałam po raz pierwszy od Marty Niedźwieckiej, która ma podcast o zmierzchu.
Tak.
I Marta tak powiedziała, żywe jest sexy, a nie uwodzące, nie idealne piękno. Bo zwróć uwagę, ja znam bardzo wiele kobiet, które są nieprzeciętne, piękne, ale są tak skupione na tym swoim wyglądzie i żeby zawsze było pięknie i idealnie, że one są takie jakby zga- zgaśnięte, wiesz, takie...
I idealnie. Woskowe. Mhm.
Nie zapomnę, kiedyś byłam zaproszona na, do ambasady amerykańskiej na Dzień Niepodległości I spotkałam tam parę, dziewczyna po prostu no przecudnej urody.
Idealna. Barbie.
No przecudna, naprawdę. Partner bardzo słabo ją traktował, muszę powiedzieć. I ponieważ on ją źle traktował, no to ja stałam z nią i rozmawiałyśmy. Była dużo, dużo młodsza ode mnie. I, i ona była dosyć kuso ubrana, jak na taką okazję. Wszyscy się za nią oglądali, mężczyźni. A ona powiedziała do mnie takie słowa, wiesz, strasznie ci dziękuję, że tak ze mną stoisz i rozmawiasz, bo zwykle jak jestem na imprezach, to wszyscy mężczyźni się na mnie patrzą, ale kobiety się ode mnie odsuwają. I miałyśmy długą rozmowę, w której ja mi też trochę jej powiedziałam, jak te kobiety odbierają jej ubranie, tak, z czego to może wynikać.
Z czego to wynika?
Ja nie wiem, czy ona sobie to wzięła, czy nie. Ale to było tak smutne, co ona powiedziała, bo ja zobaczyłam, jaka ona jest samotna.
Ci ludzie są bardzo samotni, bo ale zobacz, że te osoby, które o siebie no, według niektórych nad wyraz dbają, czyli właśnie są tacy idealni, zadbani, że nie wyjdą absolutnie bez make-upu z domu, to oni też tworzą takie pary, bo mężczyźni też przecież mocno o siebie dbają, też to jest też super, ale, ale też mają takie tendencje do popadania w skrajności i mamy tak, takiego um, stereotypowego Kena i Barbie, to, to, to ci ludzie też są mega samotni.
Mhm.
Jakbyś tak posłuchała, o czym oni rozmawiają, albo mało tego, żeby w ogóle rozmawiali, no to, no to, to jest przykre.
Ale dlaczego? Dlatego właśnie, że niezadbane jest w wielu przypadkach, wiesz, to wnętrze, tylko cała energia jest skierowana na zewnętrze.
Deficyty.
I to jest to, ta metafora, której ja często używam, to jest tak, jakby stali na głębokiej wodzie, trzymali piłki napompowane, trzymali je pod wodą i te piłki to jest to, żeby nie wyskoczyło, że, że mają pryszcza albo że mają nieładną skórę albo coś tam i cała energia jest w to kierowana. Natomiast tak naprawdę my przychodzimy na ten świat po to, żeby się rozwijać tu w środku i w relacjach z innymi. Więc okej, ja też lubię ładnie wyglądać i też mam takie momenty, kiedy widzę to, że moje ciało idzie do przodu i wkurza mnie to momentami, ale generalnie lubię siebie i nawet w tych momentach myślę sobie, słuchaj, za dziesięć, słowa mojej siostry, będzie tylko gorzej. Więc wtedy sobie przypominam, że jest dobrze, że, że tak jak jest, jest tak jak powinno być, nie? E, więc praca ze sobą, żeby nikt nie musiał nam próbować zasypywać tych dziur, bo to się nigdy nie udaje.
I pielęgnowanie tych deficytów, które mamy w sobie, czyli zauważe- odkrycie, tak, zauważanie i pielęgnowanie tych deficytów, bo wiesz, no, niech każdy żyje jak chce.
Odkrycie. Najpierw ich odkrycie.
Według tej książki właśnie pozwól im. Każdy ma swoje życie.
Naszą misją twojego podcastu, mojego podcastu jest to, żeby zauważać i nazywać rzeczy, które najczęściej zamiatamy pod dywan, które są tematami tabu. Bo umówmy się, no wielu, zakładam, wielu z naszych widzów, którzy są świadomi, mają podobne spostrzeżenia do nas, bo my takich ludzi przyciągamy do siebie. Ci, którzy nas uważają inaczej, to nas nie oglądają. To oni właśnie śledzą y, te takie trendy, milionowe zasięgi i tak dalej. My może mamy inną widownię, ale to jest taka widownia, która rezonuje z nami i dokładnie wie, o czym my mówimy. I jeżeli my o tym mówimy, to jest duża szansa, że oni też będą o tym mówić, a to już będzie efektem aureoli, więc, więc trafi.
Tak.
Nie ma co kogo ratować na siłę, bo nie będziemy się bawić w ratowników. Jeżeli chociaż jedna osoba, która żyje w takim systemie, że na przykład musi zasłużyć, bo uważa, że jak zrobi sobie, nie wiem, piersi, botoks, cokolwiek, to wtedy będzie warta miłości i ją uratujemy w ten sposób, takim podcastem, naszą rozmową, no to to już jest największy nasz sukces.
Tak, jeśli, jeśli pomożemy choć jednej osobie, to cel został osiągnięty.
Tak.
Jeszcze mi przyszło do głowy, że warto powiedzieć w nawiązaniu do języków miłości, że mogą być takie osoby wśród nas i są w związkach, które czują się kochane, kiedy dostają komplementy. I z tym też nie ma co walczyć, dlatego że to po prostu jest sposób, w jaki my odczuwamy, że jesteśmy dla kogoś ważne, zauważone, ważni, zauważeni i tak dalej. Chociaż jak moja mama mówiła, mężczyźnie nie wolno prawić komplementów, bo się zepsuje. Też jest takie powiedzenie, nie? Ciekawe. Ale mówię o tym po to, że jeżeli ktoś jest partnerem takiej osoby, to żeby próbować się jednak uczyć tego języka. Czyli docenić, że pięknie dzisiaj wyglądasz, o jak się ładnie obcięłaś, o super ci w tych spodniach. Mówię tu i o mężczyznach i kobietach, żeby nie było, że to tylko do kobiet, bo mężczyźni też mówią językiem afirmacji, czyli właśnie komplementów.
Mhm.
I żeby po prostu się doceniać i dawać to innym, ale myk w tym, żeby od tego nie zależało nasze poczucie wartości.
O to właśnie chodzi, żeby z tego wywiadu wybrzmiało to, że oczywiście warto dbać o siebie, ale trzeba mieć mocne podłoże takie wewnętrzne, żeby tam przede wszystkim zadbać, a cała reszta, czy ten świat zewnętrzny, to no to już tutaj jest druga, druga historia.
No. Tak. Natomiast jeśli ktoś się decyduje na operacje plastyczne i tak dalej, i tak dalej, wszystko jest dla ludzi.
Oczywiście.
I to, że ktoś to robi, to też nie jest od, od razu stygmatem, że ta osoba...
To też zmienia życie, to ja też jestem oczywiście za tym.
Tak, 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 tak. Więc ja czasami naprawdę widzę takie metamorfozy i one są zachwycające. I jeśli tylko ktoś prowadzi spełnione życie, ma w porządku poczucie własnej wartości i wybiera sobie zrobienie operacji, to to też jest w porządku.
Jak najbardziej tak.
Zapraszamy Was serdecznie do tego, co będziemy organizować teraz w przyszłości, bo to też w zależności, kiedy oglądają nasi widzowie, ale będą tylko wiedzieć o tym wtedy, kiedy będą w newsletterze.
Tak jest, dlatego zapraszamy do prenumeraty naszego newslettera. Będziecie tam dostawać informacje na bieżąco, co się u nas dzieje, co fajnego proponujemy, bo jak słyszycie, naszą misją jest pomóc Wam, żeby płynęła miłość. Czy jesteście już w związku, czy pomiędzy związkami, zawsze warto poszerzać świadomość. Za dzisiaj dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.